Cześć! Na dzisiaj przygotowałam dla Was bardzo prosty i bardzo efektowny makijaż. Jest naprawdę prosty, a znamy go z chociażby wszystkich reklam świątecznych. Jest to taki klasyczny makijaż, czyli bardzo połyskujące oko, srebrne powieki, takie bardzo, bardzo iskrzące się oraz czerwone usta. Wiadomo, czerwień, święta, jak najbardziej klasyk. Jest to propozycja wręcz stworzona dla zapracowanych kobiet, które w ten wigilijny dzień mają mnóstwo pracy i na ostatni moment mają zaledwie chwilkę, aby przygotować siebie na ten wyjątkowy wieczór. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wykonałam ten makijaż, to oczywiście zapraszam do oglądania dalej. Kobiety, które od rana przebywają w kuchni, aby przygotować pyszną kolację wigilijną, niestety są zmęczone, podkrążone oczy i trzeba je zatuszować. Robię to za pomocą korektora serii LUXE w sztyfcie w odcieniu Light i rozcieram go za pomocą pędzelka. Można to oczywiście zrobić również palcami. Na całą twarz nakładam rozświetlający podkład serii LUXE w odcieniu Natural Glamour. Podkład już nałożony, teraz czas na przypudrowanie twarzy. Prasowany puder serii LUXE w odcieniu Fair Silk. Nakładam na całą twarz. Zapracowanym kobietom polecam zrobienie sobie henny brwi na kilka dni przed tym ważnym dniem, przed Wigilią. Tak jak ja w tym momencie właśnie jestem świeża po hennie. Dzięki temu nie muszę tracić czasu na modelowanie brwi i na podkreślanie ich. Teraz przechodzę do modelowania i do rozświetlania twarzy. Wykonuję za pomocą tego bronzera Duo z serii Avon Glow. Najpierw ciemnym kolorem modeluję twarz. A teraz rozświetlaczem, czyli tą jasną częścią tego bronzera, rozświetlam ten półksiężyc, który mamy tutaj na skroni.
Tutaj śmiało możemy się błyszczeć, ponieważ zasiadając przy wigilijnym stole, kiedy mamy piękne świece i te cudowne światło, takie błysk właśnie od świec, powoduje, że taki rozświetlacz mieni się na naszej twarzy i wygląda to niesamowicie tak romantycznie, świątecznie. Przechodzimy do makijażu oczu. Tutaj będziemy potrzebować czarnej kredki oraz dwóch podstawowych kosmetyków. Zaraz Wam pokażę, o jakie mi chodzi. Chcę Wam tylko podkreślić, że jeżeli się śpieszycie, nie macie czasu, aby wykonać perfekcyjną kreskę eyelinerem, to przeważnie sobie odpuszczamy właśnie z powodu tego, że nie mamy na to czasu. Dlatego pokażę Wam pewien trik, jak możecie naprawdę szybko zrobić sobie makijaż oczu. Taki reklamowy, świąteczny makijaż, z którym często się spotykamy. Kredka SuperSHOCK z Avonu. Robimy kreseczkę wzdłuż linii rzęs. Nie musi ona być w ogóle równa, tutaj nie musicie się o to martwić. Po prostu szybciutko podkreślacie sobie tą okolicę, delikatnie wyciągając tą kreskę w zewnętrznym kąciku. Tutaj musi być po prostu jej więcej. Troszeczkę schodzicie na dolną powiekę, mniej więcej na 1/3 oka. Teraz bierzemy taki cień w kredce. Jak największa powierzchnia, żeby jak najłatwiej nam się pracowało. Może to być również taki cień w kremie, który szybko nałożymy na oczy, na całej powierzchni. Będzie to tworzyć bazę pod makijaż. Jest to kredka serii ColorTrend 2 w 1. W odcieniu jest to zestaw Air, czyli powietrze. Biała, połyskująca kredka. Nakładamy ją na całą powiekę. Na razie omijamy tutaj okolice czarnej kredki, po czym paluszkiem rozcieramy czarną kreskę, łącząc się z białą kredką. Teraz, kiedy mamy już stworzoną bazę pod makijaż, nakładamy cień i to wystarczy. Cień z paletki potrójnych cieni do powiek w odcieniu Iconic Night. Srebrny, połyskujący. Jest to takie srebro, ale nie bardzo zimne, ale takie wchodzące w odcień taupe, taki bardziej ziemisty, więc pasuje do większości kolorów oczu. Nie stworzymy sobie tutaj takiej wyblakłej tęczówki. Ten cień nakładamy na całą powiekę. Jest mocno napigmentowany, bardzo połyskujący.
Aby wykończyć makijaż, pozostaje nam jedynie wytuszowanie rzęs. Tuszem Avon SuperSHOCK ze świątecznej limitowanej edycji bardzo, ale to bardzo mocno tuszuję rzęsy. Mamy tutaj takie podłoże mocno połyskujące, więc jeżeli rzęsy będą mocno zaakcentowane, będzie to naprawdę pięknie wyglądać. Makijaż oczu już skończony. Możecie pozostawić usta w takiej naturalnej wersji, nakładając jedynie jakiś nawilżający błyszczyk. Jeżeli lubicie właśnie taki bardziej neutralny efekt makijażu. Natomiast jeżeli chcecie takie nieco mocniejsze usta, bardziej świąteczne, w czerwonym odcieniu, ponieważ do takiego połyskującego srebrnego makijażu oczu będzie przepięknie prezentowały się właśnie czerwone usta. W takim razie możecie nałożyć na nie właśnie pomadkę czerwoną. Natomiast jest to Wigilia, jest to czas kolacji, spożywania posiłków i czerwone usta mogą być niewygodne. Dlatego też polecam bardziej trwałe pomadki, trwałe produkty. Możecie użyć tylko jakieś kredki, konturówki do ust, wypełniając całość. Lub, i tutaj polecam tą kredkę, pomadkę w kredce serii Ultra Colour w odcieniu Ready For Me. Już Wam prezentuję, jak wygląda na ustach. I tak prezentuje się cały makijaż z czerwonymi ustami. Polecam takie właśnie rozwiązania, kredkowe rozwiązania, ponieważ są one dużo bardziej trwałe. Jeżeli w takim makijażu brakuje Wam odrobiny koloru na Waszych kościach policzkowych i macie oczywiście odrobinę jeszcze czasu, możecie delikatnie musnąć kości policzkowe różem. Ja polecam prasowany róż z serii LUXE. Jest to taki puder rozświetlający i jest to taki delikatny kolor w odcieniu Rose Aura. Podkreślamy kości i makijaż jest gotowy.
I tak wygląda moja propozycja bardzo szybkiego makijażu dla zapracowanych kobiet. Dajcie znać w komentarzach poniżej, jak Wy przygotowujecie się do tej wspaniałej wigilijnej kolacji, czy przeznaczacie jakiś czas określony na przygotowania, czy naprawdę macie go niewiele i być może ta propozycja będzie dla Was przydatna. Pamiętajcie, że codziennie na naszym kanale pojawiają się nowe filmiki. Zachęcam do subskrypcji, obserwowania i tymczasem żegnam się z Wami i zapraszam do następnego filmiku. Cześć!